Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale będziemy sprawdzać, czy iPad szóstej generacji po ponad 7 latach od wydania ma jeszcze sens? 1. Bierzemy pod uwagę wady i zalety, ale najpierw rozpocznijmy. iPad szóstej generacji miał premierę 27 marca 2018 roku, a do 11 września 2023 roku miał jeszcze uaktualnienie. Wiele osób decyduje się na właśnie tego iPada z uwagi na szybkość pracy, wygodę zgrania czy chociażby możliwość korzystania z Apple Pencila pierwszej generacji. Wady. Czasami może się zaciąć, ale to raczej rzadko. Ma tylko 32 GB. W 2025 roku minimum to 64 GB, to i tak jest bardzo mało. Na szczęście, jak ma się sprzęt od Apple, to można mieć iCloud, ale tylko 4 GB darmowe. Słaby aparat generalnie do jakichś rozmów przez FaceTime jest ok. Zalety. Szybki, cienki, wygodny, idealny do przeglądania internetu, np. YouTube, Facebook itp. Można podłączyć Apple Pencil, dzięki któremu można rysować piękne obrazki i grafiki. Dobra jakość wykonania. Touch ID.
iPad występuje w trzech kolorach: srebrny, złoty i gwiezdna szarość. Masz do wyboru 32 GB lub 128 GB. Wejście Lightning. Ekran Retina. Ma 9,7 kala. Moja szczera opinia na temat tego sprzętu. Idealny dla dzieci z uwagi na bardzo dobrą kontrolę rodzicielską, dzięki której będziesz spokojny o dziecko. Dobre odwzorowanie kolorów do rzeczywistości, jasne i wyraźne. Idealny do czytania książek. W pracy sprawdzi się do czytania maili i pisania maili. Ocena 7 na 10, a tego i więcej iPadów znajdziesz na naszym Vinted. iPadowo.
iPadowo. Od ludzi dla ludzi.